Dzień dobry. Dzień dobry, witam serdecznie. Michał Ravik, This War of Mine. Działo się, działo się, moi mili państwo, ostatnio. Układ z Tarasem, tak jest, to może być najlepsze wyjście. No nie wiem, nie jestem do końca przekonany. W ogóle wszystko mi tutaj nie wychodzi w tym scenariuszu, cholera jasna. Akta są już jego, próbuję nie gdybać, jakie będą tego konsekwencje. To była trudna decyzja, teraz przynajmniej mamy szansę ocalić resztę zbiorów. I wraca Milena? Nie, kto to jest? Hej. Hej, pogadajmy. Spoko loko. Spoko loko, pogadajmy. Maria, masz jakieś wieści o Milenie? A, no tak. Nie, liczyłam, że będzie tu z wami. Wciąż nie wróciła, jeszcze nie, ale wróci musi, ma niewiele czasu. Wojsko szykuje coś wielkiego na dzisiejszy wieczór. Cały dzień krążą ciężarówki i ładują ciężką broń i materiały wybuchowe. Znów nas zbombardują. Pewnie tak, słyszałam rozmowy żołnierzy, chwalili się tym. Jeden powiedział, że dziś w nocy niebo rozbłyśnie jak w dzień. Tu nie jest bezpiecznie, musicie jak najszybciej uciec. Nie możemy odejść nie bez Mileny, ale przygotowujemy się na najgorsze. Dziękuję. Bio. Maria znów zawitała do muzeum. Zamiast wyczekiwanych informacji o Milenie miała dla nas niepokojące wieści. Armia planuje jakąś dużą akcję dziś w nocy. Chyba nie możemy dłużej czekać na Milenę. Musimy się zebrać i uciekać tak szybko, jak to możliwe. No i nie mówcie, że teraz mogę uciec. To by było co najmniej zabawne. Znaczy zabawne. Kurde, jeżeli okazało się, że ja skończyłem ostatni filmik z tego scenariusza, a teraz mogę uciec. Jakie mamy taski? Ucieknij z muzeum. Wspaniale. Czyli tak, czyli pewnie mogę nie czekać na Milenę i uciec. Wiecie co? A czy skończy nam się... Ja bym chciał zobaczyć, ja bym spróbował nie uciekać. Jak nas rozstrzelają, to przegramy, nie? Więc teoretycznie powinienem móc wczytać save i dokończyć tę grę na jakiś inny sposób, nie? Tak zgaduję, więc ja bym sobie poszedł tutaj. Dołożyłbym sobie do pieca na razie. Co by się ogrzać. I wtedy bym się położył i przeczekał po prostu do wieczora. No jakby co tracę. Połóżmy się. Koniec dnia. No i zobaczmy. Czas ruszać. Czekać dłużej to zbyt niebezpieczne, czyli jednak. Przynieśmy dokumenty z biura Mileny, zanim wyjedziemy. A nie.
Noc. Wzmożone bombardowania. I jedyną opcję, jaką mamy, stary bankowy skarbiec. Ewakuacja muzeum. Musimy się natychmiast ewakuować. Zawarliśmy układ z Tarasem. Będziemy mogli ukryć zbiory w podziemnym skarbcu. Mamy się z nim spotkać w alejce za opuszczonym bankiem. Tylko czy możemy ufać zbirowi? Czas pokaże. Teraz nasza ostatnia deska ratunku. Ewakuuj. Boże, wszystko płonie. Muszę dostać się do ciężarówki. Mogę chodzić. Ale nie pamiętam. Aha, ale to w zasadzie... Nie, dobra, okej. Myślałem, że nie mogę iść w niektóre miejsca. W porządku. O, zleci nam? Nie, nie zleci, okej. Mogę zejść na dół, dobra. Nie jest źle, w porządku. No jakoś chcemy tak, jakoś chcemy zejść na dół. Okej, czyli nas zbombardowali, krótko mówiąc. Mógłbym się rozejrzeć po muzeum, ale chyba nie ma to jakiegoś większego sensu. Dobra, i co? Muszę wsiąść do ciężarówki i natychmiast się ewakuować. Bomba. Ło! Milena! Mileno, chodź na ciężarówkę, musimy jechać. Możemy zatrzymać samochód, Anio. Powinniśmy być dostatecznie daleko od pożaru. Mileno, mocno krwawisz, musimy sprowadzić pomoc. To nic takiego, Aniu. Wow, to jest muzeum. Zawiodłam nas wszystkich, popatrz tylko, nie mamy już dokąd iść.
Czekaj, chyba znalazłem sposób, jak ocalić naszą kolekcję. Ciekawy jestem, co by się stało, gdybym z tym Tarasem się nie dogadał jednak. Co masz na myśli? Musiałam poświęcić jeden z naszych dokumentów, ale udało mi się dobić targu z niejakim Tarasem. Ukryję nasze zbiory w sekretnym skarbcu. Taras, znam go, w przeszłości dopuszczał się strasznych rzeczy. Szkoda, że nie mamy innego wyjścia, ale musimy mu zaufać. Masz rację, pułkownik Markow cały czas nas szuka. Ma obsesję na punkcie tego obrazu, rozesłał swoich ludzi po całym mieście. Ukryjemy kolekcję, ale wpierw musimy znaleźć dla ciebie pomoc. Nie, Aniu, dla mnie już za późno, ale wy możecie się jeszcze uratować. No ciekawe, jacy my. Oto co musimy zrobić. Musimy się rozdzielić, jeśli chcemy zmylić ludzi pułkownika. Przejadę ciężarówką przez górską przełęcz. Pułkownik czeka tam na nas, nie możemy mu ufać. Wow. Nie podejmę tego ryzyka. Dzięki tobie znaleźliśmy inne rozwiązanie. Przygotowaliśmy skarbiec, możemy tam przenieść wasze rzeczy. Nawet jeśli wbrew naszym zamiarom trzeba było poczynić ofiary. Ponieważ trzeba uratować o wiele więcej. Ale nie możemy zapominać, dla kogo to robimy. Wow. Słyszałem pukanie, zaczekajcie tu, dzieci. Bez obaw pójdę to sprawdzić. A, bez obaw. Dlatego powinnaś wrócić do miasta. Armia będzie szukać tych eksponatów, będą szukać ciebie. Dlatego musisz się upewnić, że nikogo nie znajdą. Musimy się upewnić, że nasze ofiary nie poszły na marne. Au. W naszej misji nie chodziło tylko o ocalenie dorobku kultury. Musimy też pamiętać o ludziach, dla których próbujemy to wszystko ocalić.
O naszych rodakach i o przyszłych pokoleniach. Zawsze o nich pamiętaliście i obyście nigdy nie zapomnieli. Muszę już iść. Pójdę z tobą, pomogę ci. Nie, wciąż masz tutaj sporo do zrobienia. Dziękuję, Anio, za wszystko. Zbiory muzealne zostały zabezpieczone w bankowym skarbcu. Większość dzieł sztuki przetrwała do końca wojny. Wow. Ale to wszystko jest zrobione. Tito przeżył. Nasz sąsiad. Nieznajomy imieniem Ruben. Wow. O. Cudownie są zrobione te scenariusze, w sensie naprawdę to odczucie na koniec. Najpierw w trakcie gry, no mi się na przykład trochę dłużyło, no jakby ten scenariusz, nie? Ale wow, jakby ta końcówka to po prostu to ciężko opisać, to chyba trzeba rozegrać po prostu i się jakoś wczuć w to wszystko. Niesamowite. Niesamowite. Wydaje mi się, że super, super udało się ocalić dzieciaki w ogóle. Nie wiem, co z Tarasem. Znaczy, obstawiam, że jakby byłby to poniekąd pozytywny koniec scenariusza, aczkolwiek bez ocalonych dzieł być może. Tak mi się wydaje. Książki, wszystkie te rzeczy w zasadzie, które wyniosłem, podoba mi się to, jaką to, poza Tarasem, podoba mi się to, jaki to kierunek obrało. Jak najbardziej zrobiłbym to po raz kolejny, ocalone dzieci. Ruben odszedłby tak czy inaczej, bo ja tak czy inaczej właśnie chciałbym pomóc dzieciom, więc tak czy inaczej bym oddał te jego rzeczy. No way. Więc super, bardzo się cieszę. Mógł z nami zostać i przetrwać Zoran. No schrzaniłem to. Schrzaniłem to. No shit happened, że tak powiem. No jakby skićkałem w trakcie gry po prostu, więc jakby no trudno. Ale reszta, jestem bardzo zadowolony z całego tego przebiegu, jestem pod wielkim wrażeniem trzeciego scenariusza, tak jak i dwóch poprzednich. No coś wspaniałego, no. Coś wspaniałego. Fakt, końcówka już mi się trochę dłużyła, ale super. Naprawdę super. Ucieczka Mileny, niełatwa decyzja.
Coś okradliśmy? Nie pamiętam, że okradliśmy kogoś. Tak szczerze. Dzień 23. Za cenę krwi. Zabezpieczenie kolekcji. To takie, to z tego dumny nie jestem. Upadek muzeum. No i mamy końcóweczkę. Dzień 24. Udało się. Zbiory są bezpieczne. Markow ich nie dostanie. Mam nadzieję, że Milenie się udało, albo że umarła, śmiejąc się tej gnidzie prosto w twarz. Wojna wyrządziła nieodwracalne szkody w kulturowym dziedzictwie Pogoren. Gdyby nie poświęcenie Ani, Mileny i innych, miasto straciłoby o wiele więcej bezcennych skarbów. Bitwa nad bagnem pijawek. Aby ocalić zbiory, Ania musiała podjąć wiele trudnych decyzji. Po wojnie obraz wrócił do odbudowanego Muzeum Pogoren, stał się główną atrakcją wystawy, a także prawdziwym symbolem dramatycznej historii miasta i jego mieszkańców. Sefer Hazohar. Rękopis zaginął, kiedy Ania oddała go w zamian za możliwość przejścia tunelami. To była bardzo trudna decyzja, ale dzięki temu dzieci były bezpieczne. Boję się, że jak kliknę, to w ogóle skipnę wszystko. Po wojnie Instytut Samuela próbował odnaleźć rękopis i sprowadzić go z powrotem do Pogoren, jednak wysiłki badaczy nie przyniosły rezultatów. Mimo wszystko personel nie zamierza zarzucić poszukiwań. Wymuszenia oraz bezprawne przejęcia nieruchomości, nie mając innego wyjścia i desperacko pragnąc ocalić kolekcję, Ania postanowiła przekazać dokumenty Tarasowi. Nie wiedziała, co paser zamierza zrobić ludziom z listy. Akt nigdy nie odnaleziono, Taras prawdopodobnie je zniszczył. Po wojnie wiele dawnych spraw sądowych dotyczących nielegalnych przejęć nieruchomości otworzono z braku, umorzono dostępnej dokumentacji i świadków. Niegdysiejsi naoczni świadkowie zaginęli w tajemniczych okolicznościach. Przekazane do muzeum książki dla dzieci trafiły tam, gdzie są najbardziej potrzebne, do sierocińca. Pomogły dzieciom załagodzić przeżytą traumę. No z tego jestem dumny. Mała Nika, która w świecie baśni odnalazła ukojenie po śmierci matki, po wojnie zabrała książki ze sobą. Wiele lat później czytała pasjonujące dzieje braci z dawnej Graznawi swoim własnym dzieciom. Ania oddała skarb ze swojej prywatnej kolekcji osobistą pamiątkę, aby ocalić dzieła sztuki z muzeum. No, tego mogliśmy też, to mogliśmy ukraść. Zwyczajnie. Naszyjnik przepadł, a potem jak zginął kruk, a jego garaż splądrowano i spalono. Jedynym, co ocalało po nim po wojnie, był jego ukochany samochód Bertie.
Nie mogąc ufać ani pułkownikowi Markowowi, ani paserowi Tarasowi, Ania stanęła przed dramatycznym wyborem. Dzięki jej decyzji zbiory zostały zabezpieczone, ukryte bankowym skarbcu w bankowym, jednak Taras cały czas miał do niego dostęp. Kiedy walki o Pogoren ustały, pracownicy muzeum zaczęli katalogować i zabezpieczać dzieła sztuki. Okazało się jednak, że części eksponatów brakuje. Głównym podejrzanym był Taras, jednak niczego nie udawało mu się udowodnić. Nie udało się ocalić wszystkich skarbów z muzeum. Niektóre trzeba było poświęcić, część z nich przepadła na zawsze. Ania opuściła oblężone miasto, uciekając przez tunele śladem Adama i dzieci. Po wojnie razem wrócili do Pogoren i otworzyli dom opieki dla wojennych sierot. Zoran nie dożył końca oblężenia Pogoren, każdy, kto go znał, jeszcze długo opłakiwał jego śmierć. I tyle, a o Rubenie nic, chyba że przeklikałem. Ciekawe. Ciekawe. Dobrze, moi mili państwo, ja już wyszedłem z tego takiego humoru melancholijnego. Może to i dobrze, ale kopnęło mnie to nieźle, także niesamowity scenariusz. Bardzo się cieszę, że udało nam się dokończyć wszystkie trzy. Wydaje mi się, że więcej nie ma. Ej, epilog. Czymże jest epilog? A, okej. Okej, czy mogę skipnąć to? O wow, nie mogę tego skipnąć, naprawdę. A, ależ nie Mogę. Enterami chyba, mogę. Albo i nie. Nie, nic, naprawdę, nul, nic, nie nada. No dobra, moi mili państwo, no się wkopałem, no nic. Tym akcentem, ani pozytywnym, ani negatywnym, kończymy naszą przygodę z This War of Mine. Ograliśmy wszystkie scenariusze, do zwykłego This War of Mine myślę podchodzić nie będę, ale polecam, to jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawa przygoda też, zupełnie z innej strony, zupełnie inaczej się to odbiera, zupełnie innymi osobami się steruje, także polecam, gra na pewno warta tego, żeby przeżyć to po swojemu, te scenariusze również, nawet jeżeli ktoś je obejrzał, to myślę, że zupełnie inaczej podchodzi się do tego, jak się w to zagra. Także dziękuję pięknie, do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego razu w innych filmach. I co, no trzymajcie się, hej.